Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji Samsunga Galaxy A5 2017. Po sukcesie Samsunga Galaxy A5 2016, no liczymy, że dostaniemy trochę więcej, skoro cena jest też wyższa. Oczywiście porównanie osobne będzie, tam będziemy się skupiać na aparatach, natomiast pewne aspekty, które różnią te urządzenia, również tam jakby poruszę, więc jeżeli to porównanie już będzie, ono powinno pojawić się w weekend, zamieszczę stosowną adnotację. Zaczynamy od wyglądu i specyfikacji. Ekran 5,2 cala Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. Super AMOLED i tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń co do tego ekranu. Oczywiście może on wpadać troszeczkę w niebieski, jeżeli chodzi o biel, natomiast można to skorygować, do tego przejdziemy za chwilę. Sercem urządzenia jest Exynos 7880 1,9 GHz, to jest 8-rdzeniowy procesor, 3 GB pamięci RAM oraz Mali T830. 32 GB wbudowane w tej wersji, którą no, będziecie mogli kupić w sklepie. Oczywiście aktualną cenę macie w opisie, z możliwością rozbudowy przez microSD do 256 GB. Z przodu i z tyłu aparat 16 megapikseli, oba są ze światłem 1.9, do nich przejdziemy oczywiście troszkę później. Warto natomiast wspomnieć, że sam aparat nie wystaje z bryły. Dla mnie to nigdy nie był jakiś wielki problem, natomiast są osoby, które doceniają taki fakt i warto o tym wspomnieć. Wszystko jest to zasilane baterią o pojemności 3000 mAh. W zestawie mamy ładowarkę szybką, 1,5 godziny do pełna naładujemy nasze urządzenie, więc całkiem nieźle. Tym bardziej, że bardzo ciężko rozładować Samsunga Galaxy A5 2017, to jest jeden z jego największych plusów. 6,5 do 7 godzin na ekranie, najmniej zdarzyło mi się 3,5 godziny podczas intensywnego korzystania z LTE, ale to są naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre wyniki. Warto również wspomnieć o tym, że nie ma problemu tutaj z GPS-em, wszystko działa naprawdę bardzo ok. Korzystałem z tego urządzenia prawie przez 700 km jako nawigację, więc jest naprawdę w porządku. Warto wspomnieć, że oczywiście do baterii nie mamy dostępu, jak i do innych elementów. Mamy dwa sloty na microSD oraz na nano SIM. Nie mamy tutaj dual SIM-a, natomiast wszystko jest zamknięte z powodu tego, że mamy IP68. Przechodzimy sobie do jakości wykonania samego smartfona. Gorilla Glass z przodu, z tyłu. Ciężko powiedzieć, jaka generacja, bo na razie nie ma jakby potwierdzonych informacji, natomiast nie znalazłem u siebie żadnych rysek, dość dobrze patrzyłem. Normalnie korzystałem z urządzenia, odkładałem w ten sposób. Nie było to urządzenie noszone gdzieś tam w pokrowcu, więc warto o tym wspomnieć. Jeżeli chodzi o sam tył, no moim zdaniem, zresztą w porównaniu o tym powiedziałem, nie jest to tak super piękne jak w przypadku A5 2016, natomiast no te plusy w porównaniu do właśnie tamtego urządzenia, jak na przykład niewystający aparat, czy zakrzywione po prostu krawędzie, dzięki czemu urządzenie rzeczywiście bardzo dobrze trzyma się w dłoni, nie ma tutaj z tym problemu. Jest delikatnie śliskie, ale wydaje mi się, że przy tym calarzu nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Urządzenie ani razu mi się nie wyślizgnęło. Sporo zmian natomiast z przodu. Wygląda po prostu urządzenie zdecydowanie ładniej, wydaje mi się, niż poprzednia generacja. To, co warto podkreślić, jeżeli chodzi o przód, to oczywiście skaner odcisków palców. Jest to oczywiście fizyczny przycisk, natomiast mamy również aktywny skaner, co jest pierwszą nowością, jeżeli chodzi o Samsunga. Oprócz tego dwa przyciski wstecz i ostatnich aplikacji. Natomiast ten skaner rzeczywiście działa bardzo, bardzo ok. Nie mam tu jakichś większych zastrzeżeń. W momencie, kiedy mamy mokre urządzenie, bo możemy oczywiście zanurzyć do 1,5 metra do 30 minut, no to wtedy ten skaner nie działa, ale mamy stosowną informację, że jest zabrudzony skaner i że musimy go sobie przetrzeć, więc warto o tym wspomnieć. Co do samego urządzenia nie mam tu żadnych zastrzeżeń, samo urządzenie wygląda naprawdę dość ciekawie. Z prawej strony znajdziemy przycisk Power, warto wspomnieć o tym, że on jest dobrze spasowany, jest też tak delikatnie bardziej wystający i chyba trochę cieńszy. Sama ramka jest taka trochę matowa, przynajmniej w tej wersji kolorystycznej i to mocno na plus, myślę, że tu nie będą się specjalnie jakoś szybko pojawiały rysy. Natomiast nowością jest głośnik, który jest umiejscowiony u góry. Na początku byłem sceptyczny co do tego rozwiązania, natomiast oczywiście o głośniku powiemy później, ale jego umiejscowienie faktycznie jest świetne. Rzadko kiedy zdarza się, żebyśmy po prostu zakryli sobie ten głośnik palcem, czy w zależności od tego, jak korzystamy z urządzenia, czy w pionie, czy w poziomie, więc to jak najbardziej na plus. Na dole znajdziemy złącze do ładowania USB typu C, mikrofon oraz wejście na słuchawki. Fajnie, że wszystko jest poprowadzone jedną stroną, czyli jeżeli będziemy podłączać urządzenie do ładowania oraz zestaw właśnie słuchawkowy, wykorzystywany chociażby do radia, to warto o tym wspomnieć, że kabelki ciągniemy z jednej strony. U góry mamy wejście właśnie na slot microSD oraz mikrofon. Z lewej strony natomiast mamy przyciski głośności, które też są delikatnie bardziej cienkie, odseparowane oraz drugie wejście na karty nano SIM. To odseparowanie tych portów dla mnie nie jest specjalnie fajne, biorąc pod uwagę, że mamy dwa otwory, dwie tacki, które musimy otwierać. Natomiast rozumiem tutaj plusy w postaci takiej, że w momencie, kiedy wyjmujemy sobie kartę microSD, nie rozłącza nam po prostu komunikacji, jeżeli chodzi o nasze urządzenie, nie musimy go restartować i to jest spory, spory plus. Przechodzimy już do interfejsu, oto oczywiście widzicie na ekranie wyłączonym mamy Always on Display z wszystkimi powiadomieniami ze wszystkich aplikacji, warto o tym wspomnieć, pojawiają się 3 plus 4 dodatkowe jakieś powiadomienia, warto o tym wspomnieć. Oczywiście on jest aktywny, czyli możemy kliknąć sobie i wtedy przechodzimy bezpośrednio do danego powiadomienia, to również warto wspomnieć. No i ten skaner, który jest aktywny i działa rzeczywiście bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o sam ekran, to oczywiście przyciski są podświetlane, jak widzicie. Warto tutaj wspomnieć, że możemy zmieniać sobie siatkę, tapety, motywy i widgety, więc dość standardowo. Jak zawsze w lewą stronę przyciągamy sobie, pojawia nam się update i on zawsze działa z dość dużym opóźnieniem na wszystkich telefonach niestety. Z dodatkowych aplikacji, które dostajemy od Samsunga, to radio oraz kilka dodatków, jak chociażby dyktafon, ale najważniejszy jest chyba tutaj bezpieczny katalog, który oczywiście jest takim miejscem, gdzie możemy po prostu za pomocą skanera odcisków palców blokować sobie aplikacje, zdjęcia, pliki te rzeczy, które chcemy, żeby pozostały tylko dla nas, nawet jeżeli ktoś dostanie się do naszego telefonu, który będzie gdzieś tam odblokowany. Przechodzimy do paska powiadomień. W pasku powiadomień oprócz powiadomień mamy przełączniki, jest ich wystarczająco dużo, mamy możliwość regulacji tutaj jasności samego wyświetlacza. Warto wspomnieć, że wszystkie przełączniki, pomimo tego, że to jest Android 6.0.1, są edytowalne, na przykład przełączenie się między sieciami bez konieczności wchodzenia w konkretne ustawienia. Jest również filtr światła niebieskiego, o tym za chwilę sobie troszkę więcej powiemy. Na przykład w latarce możemy jasność, czy tam natężenie właściwie tej latarki również sobie sterować, więc to jest jak najbardziej w porządku. W ustawieniach jedna długa lista, tutaj bez jakiegoś szału. Warto wspomnieć, że dźwięk jest oczywiście rozdzielony, co jest dużym plusem, jeżeli chodzi o powiadomienia i sam dzwonek, to jak najbardziej na plus. Mamy tryb nie przeszkadzać. W powiadomieniach możemy zarządzać, czy mają się pojawiać powiadomienia konkretne, w jaki sposób, czy wszystkie. W wyświetlaczu oczywiście jasność automatyczna, filtr światła niebieskiego z możliwością tutaj włączenia sobie w automacie planu, jak najbardziej ok, czcionka, tryb ekranu adaptacyjny, jeżeli zbyt nasycone są dla nas kolory, możemy sobie po prostu to zmienić. Jest balans koloru i tam również możemy dowolnie z tym sterować. Tryb ułatwienia, czyli po prostu taki tryb, gdzie mamy kilka ikon dla osób, które rozpoczynają przygodę. Mamy obramowania ikon, ale to też możemy sobie zmienić, jeżeli chodzi o ikony w samym systemie. Always on display, możemy mieć go zawsze włączonego, jest kilka układów w zależności od tego, co chcemy. Mamy również możliwość tutaj korygowania tego, jeżeli chcemy, o ustawienia harmonogramu, więc to jak najbardziej w porządku. Na pasku stanu możemy na przykład zmienić sobie, że mają się pojawiać tylko ostatnie 3 powiadomienia. Tak jak mówiłem, procent naładowania baterii, możliwość na przykład wyłączonego ekranu, jeżeli jesteśmy gdzieś tam z telefonem w kieszeni czy w torbie, żeby się po prostu nam nie aktywował. W tapetach i motywach oczywiście tapety, które możemy sobie pobierać, darmowe motywy, również tego sporo, ikony, czyli pakiety ikon, jeżeli chodzi o samo urządzenie, tego trochę już też jest, więc jak najbardziej możemy sobie to dostosować do swoich wymagań. Wszystkie funkcje natomiast znajdują się w zaawansowanych. Smart Save, dobrze znany, Game Launcher oczywiście, jeżeli chcemy, Game Tools do nagrywania naszej rozgrywki. Identyfikator niezapisanych numerów będzie po prostu nam tutaj przypominał o tym, kto zadzwonił, czy to jest jakiś numer, którego byśmy nie chcieli po prostu w trakcie naszego korzystania ze smartfona. Obsługa jedną ręką, tutaj również możemy zmniejszyć sobie obszar za pomocą potrójnego kliknięcia. Możemy sobie przesunąć to do lewej, do prawej, powrócić. Również tak samo, jeżeli chodzi o tutaj dialer, jest możliwość tego wybrania. Szybkie uruchomienie aparatu podwójnym kliknięciem, przechwytywanie inteligentne, no wszystkie najważniejsze rzeczy, które dobrze znamy. Kolejna rzecz to konserwacja urządzenia, to oczywiście ten panel, który dobrze znamy. On jest podzielony na baterię, pamięć wewnętrzną, RAM i bezpieczne urządzenie, jeżeli chodzi o Knox. Jak widzicie, mamy optymalizację, możemy to wszystko robić. Tutaj również w baterii jak najbardziej tryby, tryb oszczędzania energii, jest możliwość wyłączenia na przykład Always on Display. Nie widziałem, żeby była możliwość wyłączenia tutaj czy zmniejszenia rozdzielczości do HD, nie pojawia się to tutaj. Chociaż może gdzieś tutaj możemy, nie, nie ma możliwości tego regulacji, natomiast jest możliwość regulowania Always on Display aplikacjami, które gdzieś tam zużywają za dużo energii, więc możemy sobie to wszystko tutaj dopasować. Oczywiście oprócz tego mamy ekran blokady, tutaj do 5 odcisków palców. Możemy również oprócz tej standardowej procedury, czyli odblokowania samego urządzenia, możemy logować się do witryn czy do konta Samsung. Przechodzimy sobie do tego, jak urządzenie działa, wykasowane wszystkie aplikacje. W większości przypadków odpalają się naprawdę bardzo szybko, nie mam tu jakichś większych zastrzeżeń. Urządzenie trzyma gdzieś tam też te aplikacje w tle, warto o tym wspomnieć. Może nie w nieskończoność, oczywiście jest to TouchWiz, ale mimo wszystko jest naprawdę całkiem, całkiem nieźle. Wydaje mi się, że do takiego codziennego użytkowania większość osób będzie zadowolona. Przechodzimy teraz do aparatu, czyli bardzo ważnej funkcji, oczywiście z ekranu blokady, przez ikonkę, czy też podwójne kliknięcie, bardzo szybki dostęp. Pewną nowością jest tutaj to, że mamy pływający przycisk, który włączamy sobie w ustawieniach. On jest po to, że na przykład jeżeli mamy jakąś taką nietypową pozycję do robienia zdjęć, to możemy po prostu sobie w ten sposób zrobić fotkę. Nie musimy zawsze dążyć do tego przycisku, który znajduje się tutaj. Oczywiście jeżeli chodzi o tryby auto profesjonalne, niestety HDR jest w trybie osobnym, nie jest w automacie, a on jest bardzo skuteczny, będziecie to widzieć w przykładowych zdjęciach. Jest też tryb nocny, który nie aktywuje się automatycznie, więc warto o tym wspomnieć. Profesjonalny taki nie do końca, bo mamy tylko ISO i balans bieli i tę ekspozycję, więc niezbyt dużo ustawień. Natomiast warto wspomnieć o tym, że mamy w prawo wszystkie filtry, możliwość pobierania ich i upiększanie również tam. Natomiast co do samych ustawień, zarówno w jednym i w drugim przypadku format 4:3, 16 megapikseli ze światłem 1.9, 2 razy Full HD, jeżeli chodzi o przód i tył. Jest możliwość tutaj na przykład segregowania sobie, jak chcemy robić zdjęcia, na przykład przez od razu dotknięcie, jeżeli ktoś ma taką potrzebę. Możemy również zdjęcie robić przyciskiem od głośności w dół, na przykład pod wodą, ale filmów już tak nie uruchomimy. Warto natomiast wspomnieć o tym, że same zdjęcia w ciągu dnia są naprawdę bardzo dobre. One mają dużą szczegółowość. Polecam tutaj robić zdjęcia na HDR-ze. Te zdjęcia wychodzą zdecydowanie lepiej. Bardzo ładnie doświetla ciemne scenerie, to co jest zbyt jasne ładnie przygasza, więc HDR naprawdę mocno się spisuje. No i szkoda, że niestety nie jest on tutaj w automacie. Natomiast jeżeli chodzi o te zdjęcia w gorszych warunkach oświetleniowych, no niestety pomimo tego, że mamy światło 1.9, zdarza się, że te zdjęcia są poruszone. Brak stabilizacji tutaj wychodzi. To znaczy, jeżeli ustabilizujemy zdjęcie, jesteśmy w stanie zrobić naprawdę ciekawą fotkę. Ona ma trochę szumu, warto o tym wspomnieć. To nie jest na pewno poziom Samsunga Galaxy S6 czy S7, pamiętajcie o tym, a porównanie z A5 2016 będzie. Natomiast, no niestety, jeżeli robimy zdjęcia elementów czy obiektów, które się delikatnie ruszają, albo również my poruszymy dłonią, niestety te zdjęcia wyjdą poruszone i warto o tym wspomnieć. Nie inaczej jest w przypadku aparatu z przodu. W ciągu dnia robi całkiem przyzwoite zdjęcia, one mają dużo detali. Niestety nie zawsze trafia się, że tak powiem, w twarz. Warto o tym wspomnieć, że nie możemy sobie tutaj wyostrzyć manualnie, więc musimy polegać na urządzeniu. Natomiast jeżeli chodzi o zdjęcia takie, gdzie brakuje tego światła, no niestety one są też dość rozmazane i o tym pamiętajcie. Jeżeli chodzi o wideo, wygląda całkiem nieźle, natomiast brakuje tutaj tej stabilizacji, żeby ten obraz był nieco bardziej właśnie ustabilizowany, żeby się tak nie trząsł w momencie, kiedy nagrywamy z ręki. Przykładowe zdjęcia Wam tutaj wrzucam, możecie sami ocenić. Oczywiście od samego początku widzieliśmy, że to nie jest S6 czy S7. Czy spodziewałem się czegoś więcej? Może w momencie, kiedy robimy zdjęcia po zmroku, szczególnie od tego światła 1.9, ale no, muszę przyznać, że w większości przypadków i tak w ciągu dnia te zdjęcia wyglądają całkiem, całkiem nieźle. Testy syntetyczne 60 tysięcy z hakiem, no czy dużo, czy mało? Urządzenie działa płynnie, więc tutaj bym się do tego nie przyczepił. Oczywiście jeżeli chodzi o gry, zaraz Wam to pokażę. Natomiast widać, że jest to trochę więcej niż zeszłoroczne urządzenie, ale brakuje oczywiście do Samsunga Galaxy S6, więc jest to urządzenie oczywiście gdzieś pomiędzy, jeżeli chodzi o stary model, a mimo wszystko o zeszłorocznego flagowca. Przechodzimy do wydajności w grach i tutaj powiem szczerze, no czasami coś tutaj tak dziwnie przyklatkuje, nie wiem dlaczego. Natomiast nie mam zastrzeżeń co do tego, jak urządzenie się nagrzewa, czy też się nie nagrzewa. Warto wspomnieć o tym, że po prostu w większości przypadków jest po prostu cały czas chłodne, nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Natomiast wydaje mi się, że większość gier raczej powinna działać płynnie. No czasami zdarza się, że coś tutaj jednak tak delikatnie przytnie, nie wiem z jakiego powodu i miejcie po prostu tego świadomość. Jeżeli chodzi o odtwarzacz muzyczny, to oczywiście Samsung Music, który musimy sobie dodatkowo pobrać, nie jest on preinstalowany. Oczywiście albumy tutaj nam się pobierają, nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Warto natomiast wspomnieć o innej rzeczy, że w ustawieniach mamy kilka dodatkowych rozwiązań, jak na przykład muzyka przy wyłączonym ekranie, jakaś tam głośność inteligentna, jest też Sound Alive, ten nasz korektor i tutaj skalery UHQ, jeżeli chodzi o chociażby dźwięk na słuchawkach, które to obsługują, więc tutaj polecam się z tym dość dokładnie zapoznać. Natomiast jeżeli chodzi o sam dźwięk, powiem szczerze, jeżeli chodzi o głośnik mono, jest naprawdę całkiem nieźle. W tych ostatnich gdzieś tam parametrach, jeżeli chodzi o głośność, czasami coś tam zatrzeszczy, ale naprawdę jest jak na głośnik mono, jest bardzo dobry do słuchania muzyki czy oglądania filmów, w zupełności wystarczy.
Zostały nam jeszcze strony mobilnej oraz pełnej. Tutaj nie ma jakiegoś większego problemu, rzeczywiście wszystko się dość szybko ładuje. Warto również wspomnieć o tym, że samo urządzenie rzeczywiście bardzo, ale to bardzo ładnie świeci. Nie mam tu jakichś większych zastrzeżeń. Jasność minimalna i maksymalna jest naprawdę bardzo dobra. Jak widzicie, no prawie nic nie widać, więc wieczorem rzeczywiście możemy sobie bardzo ładnie to tutaj ściemnić, ale maksymalna również jest bardzo dobra. Tutaj nie zauważyłem żadnych problemów, jeżeli chodzi o kąty widzenia, jest naprawdę ok. Podsumowując, Samsung Galaxy A5 2017 no nie ma łatwo z jednego prostego powodu. Jego cena w chwili obecnej jest dość wysoka. Zresztą zauważyłem, że to taka tendencja również u wszystkich producentów, że te nowe urządzenia niestety mają taką cenę troszkę zaporową i przydałoby się te 200-300 zł taniej i wtedy rzeczywiście to urządzenie robiłoby ogólne dużo, dużo lepsze wrażenie. Natomiast ja zdaję sobie z tego sprawę, że część osób albo dorwie gdzieś wcześniej to urządzenie po prostu taniej, jeżeli chodzi o aukcje internetowe, czy też u operatora i wtedy faktycznie ten telefon wychodzi taniej. Natomiast najważniejsze plusy to na pewno ekran, wydajność samego urządzenia, bo działa to wszystko tutaj bardzo, bardzo sprawnie. Bateria to jest killer feature, bo to jest taki naprawdę dwa intensywne dni, w jeden dzień właściwie ciężko rozładować tego smartfona i to jest jak najbardziej plus. I P68, jeżeli ktoś potrzebuje, to jest na pewno też fajny, fajny dodatek, jeżeli chodzi o to urządzenie. Warto również wspomnieć o tym, że aparat w ciągu dnia naprawdę robi robotę i bardzo fajnie, dobrze, że ten HDR jest, minusem oczywiście jest to, że nie jest w automacie. Wieczorem, no może spodziewałem się czegoś lepszego. Niestety brak stabilizacji wychodzi i warto gdzieś tam o tym wspomnieć. Natomiast sama bryła urządzenia, obojętnie czy Wam się podoba, czy też nie, jest bardzo wygodna, bardzo fajnie się ją trzyma i samo urządzenie na pewno jest świetnie spasowane. Ja to urządzenie mogę Wam gorąco polecić. Oczywiście ta cena jest dość wysoka, no chyba że uda Wam się gdzieś dorwać na aukcji, czy też u operatora macie po prostu ten smartfon taniej, bo ta konkurencja w chwili obecnej niestety jest dość duża. Samsung Galaxy S6, chociażby LG G5, Moto Z Play, Honor 8, tych urządzeń jest naprawdę bardzo dużo. Jedyny mankament, jaki mógłbym się przyczepić do tego smartfona tak naprawdę, to aparat po zmroku. W momencie, kiedy brakuje światła, wydawało mi się, że przy tym świetle 1.9 mogłoby być troszkę lepiej, jeżeli chodzi o same fotki nocne. Dajcie znać, co myślicie. Zapraszam do subskrypcji kanału, żeby nie ominąć kolejnych filmów, chociażby porównania tutaj z Samsungiem Galaxy A5 2016. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, napiszcie dlaczego i zostawcie łapkę w dół. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!